Dobra, dawaj sąsiad, otwieramy puszkę, pokażemy jeszcze raz. Jest puszka. Będzie też z live'a też cały odcinek, bo nagrywam.
No.
Daj, otwieraj. Dobra. I co?
Ty. Jebie no.
Ble.
Jebie.
Kamery, pokaż do kamery.
Pagrzesz.
Co ty gadasz?
Jebie takim tym, no. O Jezu.
Jaki? O!
O kurwa mać. O kurwa, pan sąsiad.
Żegam. Ej.
Kurwa, muszę to otworzyć bardziej, a ten nóż.
Ale to jest.
O kurwa. <laughs> Nie żygaj jeszcze, kurwa.
Ale to jebie.
Dobra, jest.
Ale to. A. Uważaj na hulajnogę. Ble. Jaki pojeb z ciebie. Jesteś pojebany. A wejdź tam w lewo i trochę, w lewo i trochę.
O Jezu.
Co? I trochę w lewo do kamery, tam. Tu, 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 stań. Ale pojeb, on to zje. Chlebka ci dać?
No daj kawałek.
Ale pojeb. Jesteś kurwa chory. Masz.
O Boże.
Masz. Ale jesteś pojebany. Co on robi? Co on robi? Dawaj.
O kurwa, ale smakowicie pachnie.
Schyl się do kamery się schyl.
Dobra. O Jezu, to jak gówno, nie? Jak gówno.
<coughs> Dobra, widać cię, widać cię. Dawaj.
Na zdrowie, sąsiad.
Ale jesteś pojebany. Ale pojeb. Ale człowieku mnie już gardło boli. Jak to jebie. Jakbyś normalnie kupę położył kurwa z kibla. Ale twarda mina. Twarda mina w pizdu. Sąsiad twardy. Co, pierdolisz?
Mogłoby być... To już k***a, nie jest takie złe, tak jak mówiłem, nie jest takie tragiczne.
Tfu.
Ale tu nie ma jak tego wziąć, bo to wszystko jest takie...
Ble. Wypij.
Taki kisiel, nie?
Wypij. Wypijesz?
Jebany, co robisz z tą kanapkę? Jebany. Co za debil.
Chcesz spróbować?
Nie.
No spróbuj.
Co ty?
Powąchaj.
Jak? Nie.
Podejdź to powąchaj blisko, tak z bliska, mocno.
Dobra, ja sobie pójdę do puszki.
Daj ci grzech. Tak jak mówiłem. Oj. Nie żygaj, bo ja będę żygał.
Jak ty możesz to wąchać, debilu?
Ja to zjadłem.
Jesz tego.
Ale słone jest, kurwa, no. Dawaj, na plecach ci usiądę i zjem.
Pierdaj.
Ja wiem, no nie jest taki zły, jak mówiłem.
Kurwa. Tego się powąchać nie da, co dopiero zjeść.
Ty, myślałem, że będzie bardziej śmierdzieć i smakować źle.
Czy on tak je, jakbym położył tu gówno i ono by zgniło. Ja p***ole. Ty jesteś jakiś p***any.
To na co?
O nie. Pojeb. Poczekaj. Poczekaj chwilę.
Siorbnę sobie?
Dawaj. Co za pojeb. Pojebany. Sraczka murowana. Nie tylko sraczka. Ale żebym się pożygał.
Nie, nie siorbnę tego, nie?
Siorbnij. Co jest z tym człowiekiem nie tak? Co jest?
Ja wiem, słone jest tylko, nie? Czy jest niedobre? Słone jest w kur...
Jesteś pojebany.
Lajcik, mówiłem ci, że to będzie...
A masz rękawiczki, weź to wypierdol od razu.
Ty nie będziesz jadł jeszcze?
Podziękuję. Wystarczająco już zwróciłem.
Ale śmierdzi.
Je w chuj. Ej, weź człowieku. Nie wycierał siebie. Nie, no, nie wycierał ubrania na pewno. Ja nigdy nie myta przy.
Zbieram, ale o, oplułem telefon.
O Jezu. Ale to jest złe.
Pij, kurwa, luks, no. No mówię, kurwa. Jedzenie nie dla słabych ludzi po prostu.
Człowieku, żygałem.
O człowieku.
Pa, mucha się utopiła, o kurwa, patrz, biedna mucha, patrz, ile ona wlatywało tego, patrz.
No. Lecą do gówna. O człowieku. Ja to żygam. O, się odbiło.
<laughs> Żygałeś, gwiazdowałeś, bo ja patrzę, taka fontanna idzie.
Tam no.
Dobra, no, co, nie będę z muchami jadł już.
O kurwa.
Zjadłem się, napiłem. Dokończysz? Masz, podtrzymasz tą torbę?
Nie. Nie, no tam do tego śmietnika Nie, nie będę trzymał.
Podtrzymaj torbę, włożę tu.
No tam wyjem do tego śmietasa. Żeby nie było, to śmietnik jest. O, ty pojebie, <laughs> O, właśnie wygrał w wyzwaniu całą paletę tych śledzi, będzie się nimi żywił przez 2 lata.
Dziękuję.
Brawo Michał Kozak, Grzegorz ci pisze.
No mówiłem, że leciutko, nie?
O człowieku.
Byłem tego bardziej pewny, kurwa, że już nie mogłem tego nie zrobić. Ale powiem, że ten sok był lepszy, bo tego soku się napiłem i on był chujowy i śmierdział, a te śledź to są same ości.
Słuchaj. No. Tak?
Same ości ten kisiel.
Słuchaj, kudłaty, bo mi pisze, że ja nie zjadłem, to mu flachę stawiam. Po pierwsze ja żygałem, zrobiłem content, a po drugie mu to flachę co drugi dzień stawiam. A jesteś pojebany, człowieku. Czemu dotykasz? A dobra, miałem rękawiczki.
A.
Nie. Ja pierdolę.
Oj, koleczka wyplułem na ciebie.
Iwona pisze, że brawo. <clears throat> Przyznać się, któremu się naplet podwinął.
Mówiłem.
<laughs> O człowieku. Ale jak ty to w ogóle tego?
No to nie było takie złe, no co ty gadasz? Nie śmierdziało tak mocno. Trochę.
Jebał w chuj. Człowiek, ja tam na nagraniu sobie podszedł. Już był koniec. Ja już kurwa zamroczony. Skąd to wzięliście? Z Amazona.
Grześ nam ogarnął.
Jo.
Grzesia pomysł był.
Jesteś pojebany. Dobra.